Można być wśród ludzi i nie mieć połączenia. Mamy wycofanie, nastawienie na atak. A jeżeli my jesteśmy z pozycji połączenia, mamy to połączenie, nie obawiamy się, co się stanie, to wówczas następuje zmiana w relacyjności i odbiorze ciebie przez ludzi. Oczywiście takie połączenie należy zacząć od nas. My musimy tutaj przepracować to, co w nas jest trujące, to, co nam przeszkadza, budować akceptację, miłość do siebie, bo to, co widzimy w sobie, będziemy też dostrzegać w innych ludziach. Natomiast jeżeli widzimy w sobie same negatywne rzeczy, no to rykoszetem dostajemy i widzimy to w innych. Widzimy atak, widzimy bardzo złe rzeczy, bo takich oczekujemy, tak to odbieramy. Dlatego dzisiaj zostawię z pytaniem dla tych, których ten temat interesuje, co jest we mnie takiego, co powoduje, że nie mogę połączyć się z ludźmi, jakie przekonania, co mi to robi. Pozdrawiam.